Hej, z tej strony Rost, a dzisiaj przedstawię wam 5 rzeczy, za które możecie dostać bana w Brawl Stars. Dlatego jeśli zależy wam na koncie, nie zalecam próbować któregokolwiek z tych sposobów, które zobaczycie w tym filmie. W tym miejscu chciałbym was poinformować o konkursie na 80 gemów. Jedyne co musicie zrobić, aby wziąć udział, to łapeczka w górę pod tym filmem, dowolny komentarz oraz subik na tym kanale, koniecznie z dzwoneczkiem. No a teraz bez żadnego przedłużania, lecimy z tym materiałem. Granie w Brawl Stars jest naprawdę fajne, jednak jeśli dostalibyście bana z nie wiadomo jakiego dla was powodu, moglibyście przykładowo odejść od tej gry, zrobić sobie jakąś dłuższą przerwę lub po prostu o tej grze zapomnieć już na zawsze. W tym filmie przedstawię wam, co robić, a właściwie czego nie robić, aby nie przydarzyła wam się tego typu sytuacja. Po pierwsze, należy unikać kupowania kont do Brawl Stars od kogokolwiek i gdziekolwiek, ponieważ nie tylko możecie zostać oskamowani przez sprzedającego przy zakupie, to do tego samo kupowanie kont do Brawl Stars jest naprawdę złe, a do tego jest to moim zdaniem marnowanie pieniędzy, ale jak to woli, no i bez potrzeby, oprócz tego możecie wyrwać bana. Oczywiście na kupionym koncie, także lepiej nie ryzykować, ponieważ sprzedawanie kont do żadnej gry nie jest za bardzo legalne i jak ktoś takie konto sprzedaje i zostanie to wyłapane przez Supercella, no to owe konto może zostać obłożone banem. Po drugie, pamiętajcie, aby uważać na prywatne serwery w Brawl Stars. W każdej grze online zdarzają się tego typu serwery, gdzie macie po prostu nieograniczony dostęp do wszystkiego, wliczając niedostępne postaci, nieskończoną ilość gemów, monety i tym podobne. Ogólnie owe oferty może i brzmią fajnie i początkowo są nawet fajne, jednak wierzcie mi, że naprawdę się nie opłaca, ponieważ takie coś wiąże się z naprawdę dużą szansą wyrwania porządnego bana na wasze konto i tutaj może być nawet permanentny ban, dlatego nie radzę tego próbować. Trzeci sposób możemy powiedzieć, że związany jest ze wszystkimi, którzy publikują coś w internecie, a mianowicie jeśli udostępnimy na przykład na YouTubie filmy, które prezentują rozmaite glitche w Brawl Stars lub nawet jeden glitch, możemy spotkać się z karą w postaci bana na około 7 dni. No i współczuję wszystkim, na przykład youtuberom, którzy nagrywają jakieś glitche w tej właśnie grze. Oczywiście, aby dostać takiego bana, filmik musi stać się na tyle popularny, aby zauważył go ktoś pracujący w Supercellu. Jednak nawet jeżeli film ma 50 wyświetleń, to zawsze ktoś taki film może podesłać lub go zgłosić, także uważajcie. Wulgarny język. Tak, w Brawl Stars możecie zostać zbanowani, jeśli będziecie używali rozmaitych przekleństw, bądź też obrażali innych graczy, czy też szerzyli nienawiść i tym podobne. Mówiąc w skrócie, jeśli będziecie zachowywali się nieprzyzwoicie, inni gracze mogą was zgłosić, wtedy istnieje cień szansy, że takie zgłoszenie zostanie sprawdzone a wasze konto zostanie ukarane w postaci oczywiście bana za łamanie podstawowych zasad kulturalnych, dlatego lepiej uważajcie. Piąty sposób jest naprawdę ciekawy i unikalny, ponieważ zbanowani możecie zostać w Brawl Stars, nawet jeżeli nigdy w tą grę nie zagracie, nigdy jej nie pobierzecie. Otóż, jeśli w jakiejkolwiek grze od Supercella dostaniecie bana, to taki ban przechodzi na wszystkie gry od tego wydawcy, włączając Clash Royale, Boom Beach, oczywiście Brawl Stars, Clash of Clans. Ban w którejkolwiek z tych gier wiąże się z banem we wszystkich, dlatego uważajcie i przede wszystkim pamiętajcie, aby nie cheatować, bo za to to macie pewnego bana. Sposobów na banicję jest jeszcze znacznie więcej, ale może przedstawimy je w kolejnym filmie. Oczywiście, jeśli film wam się spodobał i chcielibyście kolejny odcinek tego typu, dajcie znać w komentarzu na dole, a mówi do was oczywiście Rost. Trzymajcie się, no i oczywiście pamiętajcie o wzięciu udziału w konkursie na 80 gemów, bo być może to ty będziesz miał farta i wygrasz te gemy. Także jeszcze raz wami się żegnam. Hej!
Change. Oh, they say I should feel guilty and change my ways, leaving crumpled bodies in my wake. Swear I didn't mean to make them break. Swear I didn't mean to make them break. But they're so delicate and so.